Wspaniały czas, wspaniałe miejsce, wspaniałe doświadczenie. Moc wiedzy, jaka została mi tutaj przekazana, z pewnością ze mną stąd wyjedzie. Podobnie jak poczucie, że jestem we wspólnocie i we właściwym miejscu wśród osób, które są mi życzliwe i które chcą robić to, co ja, przekonywać ludzi do tego, że ostatnie pożegnanie tak naprawdę nie jest do końca ostatnim pożegnaniem i może być taką uroczystością, którzy wszyscy będą chcieli zapamiętać, a nie o niej zapomnieć.
Bardzo się obawiałam, że warsztaty będą dla mnie trudne, bo temat jest trudny, ale zostałam otoczona taką czułą opieką, taką wrażliwością, że nagle ceremonia pożegnania stała się czymś przepięknym, e, i życzyłabym sobie, żeby to było możliwe w tak wspaniały sposób móc żegnać odchodzących.
Właśnie zakończyłam moje wymarzone, wyczekane szkolenie, ostatnie pożegnanie, które odbyłam w Instytucie Dobrej Śmierci, co wynoszę ze sobą poczucie i pokrzepienie, że jestem we właściwym miejscu, moc i całą skrzynię narzędzi, które będę rozpakowywać przez pewnie długie lata. Wynoszę również więź z uczestnikami i duże poczucie wsparcia od każdej osoby. Myślę, że to miało ogromny sens. Jestem gotowa, aby iść, siać to ziarno dalej.
To, co dla mnie jest istotne w procesie uczenia się, że to jest to, że to nie może być czysta teoria, tylko to musi być takie holistyczne podejście do, do człowieka, że my się uczymy nie tylko słowami, ale też przez nasze ciało, przez doświadczenie. I to szkolenie jest właśnie skonstruowane w taki sposób, że tutaj e, prowadzimy takie fikcyjne ceremonie, czyli naprawdę ćwiczymy, jak to zrobić. Jeśli Cię interesuje właśnie, jak można projektować i prowadzić ceremonię w taki sposób czuły, wspierający, osobisty, indywidualny i po prostu piękny, no to zapraszamy serdecznie do Instytutu Dobrej Śmierci.